W niedzielę Qwilleran był oczekiwanym gościem na zaimprowizowanej kolacji, której celem było opróżnienie lodówki Rickerów. Mildred Ricker redagowała dział kulinarny w Moose County coś tam. Jej mąż Arch był zaś redaktorem naczelnym i długoletnim przyjacielem autora Piórkiem Quilla. Para podjęła niespodziewaną decyzję, żeby zamknąć dom nad jeziorem i wrócić do apartamentu w Indian Village. Kiedy Mildred zadzwoniła do Quilla z zaproszeniem, powiedziała: Po pierwszym weekendzie listopada letnicy zaczynają się wyprowadzać, a wybrzeże pustoszeje. Jeśli nie masz nic przeciwko, mógłbyś pomóc nam wyczyścić lodówkę. Zawsze służę pomocą, powiedział szybko. Jestem świetny w opróżnianiu lodówek. Ile dań możesz wycisnąć ze starego pudła? Przynajmniej pięć. Dzwoniłam do Poli, ale nie złapałam jej. Dzwoniłam też do Comptonów. Lyle wyjechał z miasta, ale Lisa przyjdzie. Powie nam o rzadkich książkach, które znaleźli wśród podarunków dla S E S. Dzień był wystarczająco słoneczny, a bryza wystarczająco łagodna, żeby można było podać koktajle na werandzie od strony jeziora. Arch serwował drinki. Był to mężczyzna w średnim wieku, nieco zbyt otyły od nadmiernej ilości dobrego jedzenia. Mildred była pulchna, ale ładna. Toulouse, na wpół zagłodzony kotek, którego uratowali, wylegiwał się na poręczy. Teraz i on był pulchny. Gdzie peregrynuje twój niestrudzony mąż? Qwilleran zapytał Lisy. Musiał wyjechać dziś rano na trzydniowe seminarium do Saint Paul. Chciałbym dostać jego posadę. Wyjeżdża na te wszystkie zamiejscowe konferencje opłacane przez okręg i nigdy nie zauważa żadnej poprawy w systemie szkolnictwa. No ciekawe, co oni tam robią w tym Saint Paul. Mogę was zacytować? Spytała słodko Lisa. Lisa była miła, ale nazbyt władcza, jak uważał Qwilleran. Zupełnie jak dyrektor szkoły na wakacjach. Farbował włosy. Lyle był pełnym humoru zrzędą, który walczył o uratowanie resztek swojego owłosienia. Kiedy ktoś pytał o ich życie prywatne, Lisa powtarzała. Dobrze się bawimy. Nie wypuszczam go z chłopakami na piwo. No, szkoda, że Lyle nie może tu dzisiaj być, powiedział Qwilleran. Zamierzałem uhonorować go limerykiem. Lyle, szkolny kurator, słynie jako wielki orator. Uczy innych jak uczyć, lecz nie można wykluczyć, że samotności z niego adorator. Jego żona wykrzyknęła. Będzie zachwycony. Oprawi go i powiesi w swoim biurze. Arch żalił się. Dlaczego nikt nigdy nie pisze limeryków o mnie? Próbowałem, powiedział Qwilleran. Przez lata próbowałem. Ale jak tu znaleźć rytm do twojego imienia, chłopie? A przy okazji, powiedzcie mi, czy ktoś z was zna Billa Tamerika, który pisze to dowcipne listy do rubryki Głos Ludu? Lyle go zna, powiedziała Lisa. Uczy angielskiego w Soda City. Tak, ostatnio dowodził, że idź to najkrótsze zdanie w naszym języku, wtrąciła Mildred. Qwilleran zaprotestował. W naszej rodzinie nie. Jest równie krótkie i sensowne. Problem polega na tym, że nie wszyscy zwracają na nie uwagę.
Mildred sprawiła Lizie komplement, mówiąc, że wygląda wspaniale, odkąd udziela się w księgarni i przy S E S. Dziękuję. Jestem tak przejęta tym wyzwaniem, że czuję się jak dwudziestolatka. Szczególnie w takich chwilach jak te, kiedy okazuje się, że podarowano nam książki warte po pięć tysięcy. No skąd to wiecie? Fundacja K skontaktowana z handlarzem rzadkich książek z Chicago, który powiedział nam, na co zwracać uwagę. Ważny autor, pierwsze wydanie, autografy, no i oczywiście dobry stan książki. Przesłaliśmy mu listę naszych kandydatów. Wiele z tych książek jest warte po pół tysiąca, a niektóre nawet więcej. Nigdy mnie nie przekonacie, żebym zapłacił pięćset dolarów za książkę, powiedział Arch. Ależ, kochanie, tyle zapłaciłeś za zardzewiały kawał blachy. To był przykład prymitywnej sztuki ludowej o udokumentowanym pochodzeniu. No i to była aukcja na słuszne cele. S E S promuje czytelnictwo, a to też jest słuszna sprawa, powiedział Qwilleran, dodając przebiegle. Im więcej ludzi w Moose County będzie umiało czytać, tym więcej czytelników zyska twoja gazeta. Chyba potrzebuję drinka, sapnął Arch. Ktoś jeszcze? Kotku, teraz będę podawać do stołu, powiedziała Mildred. Nalejesz wina i nakarmisz Toulouse'a? Kolacja zaczęła się od tajemniczej zupy, po której podano równie tajemniczą potrawę z kociołka i inne niezidentyfikowane dania nazwane smakołykami. Deser nie odbiegał tajemniczością od reszty posiłku, ale wszystko było bardzo smaczne. W trakcie jedzenia omawiali nową sztukę, dyskutowali o dwóch rewelacyjnych aktorach z Lockmaster i o tym, że sztuka ma szansę pobić rekord w ilości wystawianych spektakli. W końcu Qwilleran zapytał, no, czy ktoś z was słyszał, że Alden Wade przeprowadza się do Indian Village? Raczej w to wątpię, powiedziała Lisa. Mieszka w domu gościnnym Hibbardów i był zachwycony. Violet Hibbard jest w radzie dyrektorskiej S E S. Znałam ją w liceum, powiedziała Mildred. Była zawsze poważna. Nie miała rodzeństwa i przywykła do przebywania z dorosłymi. Zawsze miała same piątki. Przy niej zawsze czuliśmy się gorsi, więc nikt nie płakał, kiedy posłano ją do prywatnej szkoły na wschodzie. Nadal jest poważna, wtrąciła Lisa, ale nabrała jakiegoś ciepłego stosunku do ludzi. Maggie Sprinkle, jej jedyna długoletnia przyjaciółka, mówi, że Violet na początku swojej kariery uczyła na amerykańskim uniwersytecie we Włoszech, a po powrocie stała się zupełnie inną osobą. To ci Włosi? Skomentował Arch. Ach, kotku, zaprotestowała jego żona. Nigdy nie wyszła za mąż? Zapytał Qwilleran. Nie, a jest ostatnią z Hibbardów. Nigdy nie byli dużą rodziną. Epidemia grypy z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wybiła prawie całe pokolenie. Tak mówi Maggie.
Mówię wam to nieoficjalnie, ale to ona podarowała większość książek, które okazały się cenne. Czy może odliczyć tę darowiznę od podatku? Spytał Arch. Myślę, że tak. Macie spis tego, kto co podarował? Tak, informacje gromadzimy w komputerze, ale nie są przeznaczone do publikacji. To wszystko jest takie interesujące, westchnęła Mildred. Lisa kontynuowała. Faulkner, Hemingway, Virginia Woolf, T S Eliot, Raymond Chandler i doktor Seuss to cenniejsi autorzy. Co dziwne, doktor Seuss rzadko pojawia się na rynku cennych książek. Może dlatego, że większość egzemplarzy nie przetrwało, ponieważ w rodzinach wydzierano je sobie z rąk. Mamy jednak kota w kapeluszu, który nie został przeżuty przez żadnego psa. Biorę go, powiedział Qwilleran. Koko będzie na nim siedział i ogrzewał go. Potrafi wyczuć wartościową książkę. Mam nadzieję, że te wszystkie cenne egzemplarze będą przechowywane w bezpiecznym miejscu, zaniepokoił się Arch. Trzymamy je pod kluczem, pokazujemy potencjalnym klientom spis. Przypomniało mi się, że Violet wypatrzyła u Susan Uxbridge piękny stary kabinet, wyceniony na trzy tysiące, ale Susan sprzeda go nam za połowę ceny. No a co ma to wspólnego z książkami? Mam nadzieję, że to nie jest idiotyczne pytanie, spytał Arch. Dawniej w podobnych kabinetach trzymano domowe wiktuały, zamknięte na klucz, wyjaśniła Lisa. Nie pytaj mnie dlaczego. Tak zwany kabinet może pomieścić ponad sto książek na wszystkich półkach, które mają zamki. Widziałam ten mebel u Susan. To elegancki, prosty, sosnowy kredens. Dokładnie tak. To będzie centralny punkt S E S. Jak to możliwe, że sprzedaje go za połowę ceny? Zainteresował się Arch. Powinna go wam oddać za darmo. Jeśli boicie się poprosić, to poślijcie Qwillerana, żeby wykręcił jej ramię. Popieram, wykrzyknęła Lisa. To bezduszne, zawołała Mildred. Jest naprawdę dobry. Qwilleran dmuchnął w wąsy. Jak szybko go potrzebujecie? Nie później niż w środę. Jeden z wolontariuszy ma samochód ciężarowy i mógłby go odebrać. Kto ma ochotę na pokolacyjnego drinka? Spytał Arch. Qwilleran powiedział, że musi wracać do domu i nakarmić koty, zanim zaczną żuć dywany. Lisa wolała dostać się do domu przed zmierzchem. Letni domek Comptonów był ćwierć mili dalej i trzeba było iść plażą. Qwilleran cieszył się, że może ją odwieźć do domu. Chciał jej zadać pytanie. Poznałaś Aldena Wade'a? Na scenie ma silną osobowość. I jaki jest prywatnie? Czarujący i taki pomocny. Został zatrudniony do szczególnych zadań, ale przychodzi na dół i pyta, czy mógłby coś zrobić dla S E S. I to nie wszystko. Kilka tygodni temu przyniósł mi długą różę i powiedział, żebym obserwowała, jak dzień po dniu rozkwita. Mówi, że to inspirujące. Potem okazało się, że Polly również jedną podarował. I Violet też. Moim zdaniem to słodkie. Zdaje się, że jest samotny.
Albo gra na wszystkie fronty, pomyślał Qwilleran. Zastanawiał się, dlaczego Polly nie wspomniała o róży podczas jednej z ich nocnych rozmów. Zastanawiał się też nad pogłoskami, że kupuje apartament. Może poszedł go obejrzeć, żeby zrobić przyjemność Polly, która mu to zaproponowała. Dzięki za podwiezienie, Quill. Skoro tu jesteś, dam ci listę naszych cennych tytułów. Daj znać, jeśli będziesz chciał kupić doktora Seussa dla Koko. W domu czekały na niego dwa głodne koty, pogrążone w żałobie po niedoszłej kolacji. Przepraszam, ale zobaczcie tylko, co Mildred wam przesyła. Kwadratowy pojemnik zawierał nie tylko resztki kociołka, ale też kilka produktów dla Qwillerana. Ciasteczka, paszteciki, jabłka i dwa banany, które świeżość miały już za sobą. Qwilleran podzielił danie na dwie części i ustawił talerzyki pod kuchennym stołem. Stanął z boku, żeby zobaczyć, jak będą łapczywie pochłaniać ich zawartość. Zamiast tego powąchały talerze i odeszły, machając irytacją ogonami. No proszę, macie prawo do wyrażania własnych opinii, ale posuwacie się za daleko. Wiedział, że jak tylko odwrócił się do nich plecami, pochłoną delicję Mildred w okamgnieniu. Później tego wieczoru Qwilleran rozpostarł się w swoim ulubionym fotelu do myślenia i zastanawiał się nad przypadkiem Susan Uxbridge, której miał wykręcić ramię. Z zamyślenia wyrwało go na moment mrożące krew w żyłach wycie Koko, które znane było jako śmiertelna pieśń. Uznał jednak, że był to skutek trawienia tajemniczej potrawy. Susan Uxbridge to był charakterek, nie ma co. Śmieszyły go jej pretensje i afektowane maniery. Lubił się z nią drażnić i podpuszczał ją przy byle okazji. Uchodziło mu to na sucho ze względu na jego powiązania z Fundacją K. Susan żywiła wielki szacunek do pieniędzy. W Pickaxe uchodziła za snobkę. Otrzymywała spore alimenty, kupowała ubrania w Chicago i jeździła drogim samochodem. Jej sklep Uxbridge i Cobb Antyki był tak ekskluzywny, że miejscowi bali się zaglądać do środka. Może z wyjątkiem przypadków, kiedy przymykali się do aneksu, w którym Susan trzymała zbiór sztuki prymitywnej, stłoczonej na tyłach jak ubodzy krewni w czworakach. Była to kolekcja zmarłej Iris Cobb, która zostawiła wszystko swojej partnerce. Obszerny zbiór książek o antykach zapełniał teraz półki w biurze Susan, chociaż Polly powtarzała, że pani Uxbridge nie przeczyta ani jednej książki w całym swoim życiu. Było w tym trochę przesady, wynikającej z konfliktu osobowości i nieznośnego zwyczaju Susan, która zwykła witać Qwillerana wylewnym kochanie. Miał ją teraz przekonać, że podarowała kredens w słusznej sprawie. Fundacja K z łatwością mogła go nabyć, ale pomysł był taki, żeby nauczyć Susan, jak się działa na rzecz i w obrębie wspólnoty. Najłatwiej byłoby wtargnąć do jej sklepu i powiedzieć: Susan, słyszałam, że sprzedajesz ses kredens Iris Cobb. Czy to aby w porządku? W końcu należał do Iris Cobb, a ty nie zapłaciłaś za niego ani centa. Twoi bogaci przyjaciele ofiarują książki warte pięć tysięcy dolarów każda. Stać cię z pewnością na podarowanie kredensu za trzy. No wiesz, mogłabyś to sobie odliczyć od podatku.
Konfrontacja byłaby prosta i skuteczna, ale zbyt oczywista. Qwilleran wolał działać w sposób subtelny i bardziej anonimowy. Potem pomyślał o metodzie, jaką stosowano w Moose County. Tutaj po prostu działano metodą faktów dokonanych. Wystarczyło rozpuścić plotkę, a już po chwili była ona rzeczywistością. Zadzwonił do Polly Duncan. Najpierw wysłuchał cierpliwie szczegółów wietrzenia i przeglądania zimowej garderoby, a później opisał jej zaimprowizowaną kolację, która ją ominęła. Na koniec dodał. No przy okazji, słyszałaś o Susan? To zadziwiające. Susan Uxbridge podarowała S S gabinet wart trzy tysiące dolarów. Nie wierzę, zawołała Polly. Nigdy niczego nie daje za darmo. A o Eddingtonie nie mówiła inaczej, jak tylko ten okropny, malutki człeczyna. Jak to wytłumaczysz, Quill? No, trudno powiedzieć. Mogłabyś to sprawdzić w kilku twoich źródłach. Jeśli to prawda, to z pewnością dobre wieści. Zaraz wykonam kilka telefonów. Rozłączam się. Dziękuję, że dałeś mi znać. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Qwilleran odłożył słuchawkę z satysfakcją. Rano odwiedzi antykwariat Susan Uxbridge i pogratuluje jej. Uknąwszy strategię pozyskania gabinetu, włączył rozluźniony wiadomości na Pickaxe F M. Jedna z informacji przykuła jego uwagę. Zdarzył się śmiertelny wypadek samochodowy na moście Black Creek o ósmej wieczorem. Dokładnie w tym momencie, jak sobie przypomniał, Koko wydał z siebie ten przeszywający uszy dźwięk. Śmiertelny dźwięk. Qwilleran słyszał go już przedtem wiele razy. Oznaczał zawsze nieprzypadkową śmierć. W wiadomościach nie podano nazwiska ofiary. Był wczesny poniedziałkowy poranek. Zaspany Qwilleran przyciskał nieprzytomnie guzik w automatycznym ekspresie do kawy. Koty schodziły niechętnie po rampie ze swojego pokoju na trzeciej galerii. Szły przeciągając się i ziewając. Próbowały dobudzić się, wstrząsając energicznie swoje futerko. Nie pamiętał o wczorajszym wydaniu wiadomości aż do czasu, kiedy zadzwoniła Carol Lansbeek. Quill, słyszałeś o wypadku, który wydarzył się wczoraj wieczorem? Właśnie ujawniono tożsamość ofiary. To był Ronnie, nasz Ronnie. Wiesz, Ronald Dixon, który grał Algernona. Czułem się okropnie. Taki młody człowiek. Niedługo miał się żenić. No, smutne wieści. W jakich okolicznościach zginął? Ktoś wie. Kilku członków zespołu pojechało do Onusz Cafe świętować po popołudniowym przedstawieniu. On musiał wrócić do Lockmaster. Nie wyrobił się na zakręcie przed mostem. Odwołujemy wszystkie przedstawienia i zwracamy pieniądze. Czy twoja recenzja ukaże się mimo wszystko? Na stronie kulturalnej, ale zadzwoń do działu miejskiego i poproś o informację na pierwszej stronie. Wszystkie przedstawienia odwołane z powodu niespodziewanej śmierci jednego z członków zespołu. Kiedy pojadę oddać tekst, sprawdzę, czy informacja została umieszczona w widocznym miejscu. Kiedy Qwilleran dopełnił wszystkich obowiązków w składzie, mógł spokojnie pojechać do redakcji Moose County coś tam. Szedł korytarzem do biura redaktora prowadzącego, kiedy minął go w pośpiechu młody chłopak z naręczem tekstów. Cześć! Przywitał go Qwilleran. To pewnie młody stażysta, pomyślał Qwilleran. Tylko stażyści się spieszą. Ten miał brodę i dość długie włosy.
Nowy stażysta? Spytał juniora Goodwintera. Asystent, poprawił go junior. No, straszny włochacz. No, czasy się zmieniły, od kiedy ty dorabiałeś jako chłopiec na posyłki. To twoja recenzja? Qwilleran wręczył mu tekst. Czy ty i Judy widzieliście przedstawienie? W niedzielę, po południu. Ogromnie nam się podobało. Fatalna sprawa z tym wypadkiem. Na pierwszej stronie drukujemy informację w czarnej ramce. Wspomnienie i nekrolog jutro. Kto jest najlepszym źródłem? Pogodny Jimmy Spikak z F N i Alden Wade z księgarni. A o czym mamy jutrzejsze piórkiem Quilla? Krótka historia czytelnictwa w Moose County, aż do powstania dzięki zaangażowaniu członków wspólnoty S E S. To wielki tydzień dla Moose County. Dwight Somers gwarantuje, że dostaniemy ogólnokrajową prasę i telewizję. Roger, Bash i Jill piszą wstępniaki. W piątek poświęcimy wydarzeniu pierwszą stronę i damy zdjęcia. No dobrze by było, żeby w sobotę szeryf zapewnił konne oddziały na otwarcie dla publiczności. Na otwarcie dla V I P-ów przyjdą setki ludzi, a na publiczne tysiące. Qwilleran poczekał do chwili, kiedy miał pewność, że sklep z antykami będzie otwarty i z entuzjazmem wkroczył przez frontowe drzwi lokalu Susan Uxbridge. Rozmawiała właśnie z dwoma klientami, spojrzała na niego ze zdziwieniem. Kochanie, co sprowadza cię do mnie w tak radosnym nastroju? No, przyszedłem pogratulować ci, Susan, twojej hojności. Słyszałem, że podarowałaś kabinet dla S E S. E, skąd to słyszałeś? Spytała ostrożnie. Wszyscy o tym mówią. W naszym małym miasteczku nic się nie ukryje. Nawet jeśli chciała zaprzeczyć, to obecność dwóch klientów uniemożliwiła jej to. Rzeczywiście trudno było sobie wyobrazić sprytniejsze posunięcie. Ktoś przyjedzie go odebrać przed czwartkiem. Wtedy przyjeżdżają zamiejscowe media. Mogę na niego spojrzeć? Na wypadek, gdyby miał okazję napisać o nim w piórkiem Quilla. Susan machnęła z rezygnacją w kierunku zaplecza, mówiąc słabe przepraszam do klientów. No, piękne wykończenie sosnowego materiału, powiedział Qwilleran. Jak mógłbym go opisać? Zawahała się nieznacznie. Patyna czasu i czuła opieka. Czy znane jest jego pochodzenie? Należał do starej rodziny w Purple Point. Kłamstwo zdziwiło Qwillerana. Był pewien, że widział mebel w mieszkaniu Iris Cobb w Junktown na nizinach. Wolontariusz S E S przyjedzie po niego. Uprzedzi cię telefonicznie, powiedział tylko. Qwilleran miał jeszcze jedną sprawę do załatwienia w mieście. Raz w tygodniu robił dla Polly zakupy spożywcze. Wsadzał je do bagażnika jej samochodu. W normalnych okolicznościach zostawał zaproszony na domową kolację z zeszłotygodniowych resztek. Jednak odkąd Polly zajęła się księgarnią, nie można było mówić o normalnych okolicznościach. Mimo to nadal prowadził rejestr, winna mu już była dwadzieścia kolacji. Szedł z jej listą do Toodles Market i babcia Toodle pomagała mu przy wybieraniu owoców i warzyw. Kupował dla siebie trochę zielonych jabłek, a ostatnio banany. Skorzystał z okazji, że pożalić się babci Toodle na to, że banany przejrzewają, zanim zdoła się je zjeść. Ile jest osób w twojej rodzinie? No trzy, ale tylko jedna je banany. W takim razie nie kupuj tyle naraz, poradziła. I upewnij się, że nie mają żadnych brązowych plam.
Wybrał cztery i miał przepchnąć wózek, kiedy okazało się, że został zablokowany przez inny, załadowany płatkami, mąką, kocim żwirkiem, workami ziemniaków i butelkami mleka. Stała za nim rumiana kobieta uroku spełnionej gospodyni domowej. Panku! Powiedziała, rozpoznając jego słynne wąsy. Potrzebuje pan haka na banany. Nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Jedyne, czego panu potrzeba, to staroświecki metalowy hak na płaszcze, taki jaki widuje się po domach. Proszę go przykręcić z boku drewnianego kredensu i zawiesić na nim banany. Proszę ich nie zostawiać ani w misce, ani na blacie. Podziękował i ukłonił się, zastanawiając się, czy mógłby napisać tysiąc słów dopiórkiem Quilla o konieczności posiadania haka na banany. W przeciwieństwie do jabłek i pomarańczy, banany były przynajmniej zabawne. Mógłby nadać tekstowi wydźwięk humorystyczny. Było coś zabawnego w obieraniu bananów ze skórki. W domu znalazł w schowku stary haczyk na płaszcze i przykręcił go do kredensu. Problem rozwiązany. No tak przynajmniej myślał. Tego wieczoru Qwilleran postanowił przekonać się do jedzenia bananów. Przywołał dziecięce wspomnienia, kiedy przyjemność sprawiało mu zjadanie owocu kawałek po kawałeczku, systematycznie odsłanianie miąższu, tak jak lodowego wnętrza z waflowego rożku. Przypomniało mu się chłopięce marzenie o bananowym torcie, nigdy nie zrealizowane, bo matka mówiła mu, że jest za drogi. Tak wzmocniony psychologicznie zdjął banana z haczyka i zaczął go obierać. Zanim skończył, zadzwonił telefon. Położył obrany owoc na kawałku skórki i odebrał po trzecim dzwonku. Pomyślał, że to może być Polly i wolał usiąść przy biurku niż stać przy kuchennym stole. To nie była Polly. W słuchawce zabrzmiał ochrypły kobiecy głos, który pytał o Ralfa. Nie ma tu nikogo o tym imieniu, powiedział. Powinien od razu odłożyć słuchawkę, ale być może chciał odwlec jedzenie banana. Jest pan pewien? Zapytała. W zupełności. Czy to bar Wilsona? Nie, to nie jest bar Wilsona. Pod jaki numer pani dzwoni? Podała mu numer do składu. Wykręciła pani dobrze, ale dostała pani zły numer. Kto go pani dał? Na tym etapie rozmowa zaczynała sprawiać mu przyjemność. Całość robiła wrażenie aktu z komedii. Być może był to figiel, który postanowił mu spłatać ktoś z przyjaciół. Jedyny, kto mu przychodził do głowy, to pogodny Jimmy. Ralph powiedział mi, że będę go mogła złapać pod tym numerem, kontynuowała kobieta. No cóż, obawiam się, że panią okłamał, madame. Rzuciła słuchawką, a Qwilleran zachichotał. Był w drodze do kuchni, kiedy telefon znowu zadzwonił. Tym razem był pewien, że to Polly. Dobry wieczór, odezwał się wyjątkowo miłym tonem, który zadziwił rozmówczynię.
Czy to jest Ralph? Był to ten sam ochrypły głos. Tym razem to Qwilleran rzucił słuchawkę. Nie w gniewie, ale ciesząc się na samą myśl, jak będzie opowiadał zdarzenie Poli, kiedy zadzwoni. Banan czekał na niego, ale skórka zniknęła. Gdzie mogła się podziać? Był pewien, że zostawił ją na blacie. Kątem oka zobaczył na podłodze coś żółtego. Kawałek bananowej skórki ze śladami drobnych ząbków. Łobuzy! Zakrzyknął. To była tylko jedna czwarta całej skórki. A gdzie podziała się reszta? Pod stopami mogła okazać się śmiertelnie niebezpieczna. Najpierw zbadał wszystkie twarde powierzchnie. Podłogę, kafelki, terakotę. Syjamczyki nie były za grosz pomocne. Normalnie dołączyłyby do poszukiwań, węsząc i skrobiąc, ale tym razem ukrywały się w poczuciu winy. Spojrzał do śmietników, gdzie Yum Yum chowała swoje skarby, no ale tam jej nie było. Ostrożnie wszedł po rampie naokoło trzech antresoli. Wiedział, że jeśli znajdzie koty, znajdzie i skórkę. Rozmyślania przerwał mu telefon od Poli. Nie dzwonię za późno. Właśnie przyszłam do domu. Wspaniale się bawiliśmy. Qwilleran zajęty własnym problemem słuchał nieuważnie. W skrócie chodziło o to, że Dwight Somers, Somers in Beard, miejscowej firmy Public Relations, został zatrudniony przez Fundację K do organizacji kampanii reklamowej dla skrzyni Pirata. Dwight zabrał cały personel na kolację do Macintosh Inn, to znaczy Polly, jej asystentkę, dziewczyny w zielonych kamizelkach i Aldena Wade'a. Dostaliśmy osobną salę. Dwight i Alden snuli nonsensowną opowieść o Dandim i tajemniczym, zakrytym pomniku w parku, rzadkich książkach w gabinecie, pożyczaniu limuzyn z domu pogrzebowego, które mają odebrać za miejscową prasę z lotniska i tak dalej. A ty co dzisiaj robiłeś? Nic szczególnego. Bardzo dziękuję za zakupy, kotku. No, cała przyjemność po mojej stronie. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Jeszcze raz tego wieczoru zadzwonił telefon. W słuchawce zabrzmiał gburowaty szkocki głos. Nadal podajecie alkohol bez licencji? Tylko policjantom. Wpadaj, Andy. Qwilleran wystawił szkocką, kostki lodu, wodę z kłank, szklanki i półmisek z serami i krakersami, a potem wyszedł przed dom przywitać swojego gościa. Andrew Brody był postawnym Szkotem, którego postać w policyjnym mundurze budziła postrach. Kiedy zaś wkładał kilt kobziarza, nie było bardziej uwielbianego mężczyzny. Nawet po cywilnemu otaczał go autorytet i posłuch. Koty czekały na niego przy kuchennych drzwiach. Wiedziały, że wysoki mężczyzna o donośnym głosie zawsze podrzuci im kęs cheddara albo goudy. Obaj usiedli przy barze i nalali sobie drinki. Nadal pijesz wodę z kłank? Nic mocniejszego? Lepiej tak niż skończyć pod mostem Black Creek, skomentował Qwilleran. Fran coś wspomniała? Nie widziałem jej. Moja żona i córki widziały przedstawienie. Mówiły, że niezłe. A nie wiesz przypadkiem, czy Fran była z resztą zespołu świętować sukces? Nie. Facet, który zginął, przyjeżdżał na próby z Logmaster. Powinien wiedzieć o zdradliwym zakręcie.
Nie powinni sprowadzać obcych na przedstawienia do Pickaxe, mówił dalej Brody. Nigdy nie wiadomo, co to za jedni. Koroner powiedział, że facet był naćpany. Alkohol i narkotyki to są prawdziwi mordercy. Lale i Karol nie pozwalają na narkotyki w klubie. Ich najmłodszy syn był na haju, kiedy jego wóz uderzył w wagon pociągu towarowego. Jestem zszokowany raportem medycznym, Andy. Zastanawiam się, czy Lanspikowie wiedzą. Wściekną się, jak się dowiedzą. To dobry ser, prawda?